Białorusini zaskoczyli cały świat. Nie po raz pierwszy protestują przeciwko reżimowi Aleksandra Łukaszenki. Po raz pierwszy jednak protestują już wiele tygodni i od wielu tygodni wychodzą na ulice miast Białorusi, pokazując, że nie zgadzają się na sfałszowane wybory, nie zgadzają się na to, by kierował, rządził nimi człowiek, który nie dostał ich mandatu. Na to, co dzieje się w Białorusi, można patrzeć z różnych perspektyw. Z perspektywy geopolitycznej, z perspektywy regionalnej, wschodnioeuropejskiej, europejskiej, naszej krajowej. Pytamy, czy Polska robi wystarczająco dużo po to, żeby pomóc i wesprzeć energię białoruskich protestów. Można też spojrzeć na to, co się dzieje w Białorusi z perspektywy społecznej, bo tu już można powiedzieć, że ta rewolucja w wymiarze społecznym się dokonała, że mamy na scenie nowy podmiot, Białorusinów, którzy odkryli swoją sprawczość i uwierzyli w swoją przyszłość i to, że są zdolni sami tworzyć swoją historię. I właśnie tej perspektywie społecznej chcemy poświęcić debatę, którą organizujemy 23 września, debatę, którą organizuje Fundacja Stefana Batorego z gośćmi, Białorusinkami, Białorusinami, którzy obserwują i uczestniczą w tym, co się dzieje, ale obserwują właśnie ten społeczny wymiar zachodzących tam zmian. Serdecznie zapraszamy.